Ziemniaki, cebula i grzyby. Czy można z tych trzech produktów zrobić coś ciekawego? Można. I to wam dzisiaj pokażę. Z pomocą przychodzi nam polska kuchnia regionalna, kuchnia podlaska, kuchnia Suwalszczyzny, pogranicze kuchni polsko-litewskiej. Soczewiaki, bo dzisiaj tę potrawę chciałbym wam pokazać, jak przygotować. Tak wygląda. I to jedna z tych niespodzianek, którą zaplanowałem na dzisiaj, bo będą dwie. Niespodzianka druga. Popatrzcie do samego końca. Przygotowanie soczewiaków to absolutnie prosta sprawa. Trzeba zrobić dwie rzeczy. Farsz i ciasto. Farsz przygotowujemy w banalnie prosty sposób, chociaż on też występował naprawdę w różnych formach. Przede wszystkim cebula, pokrojona w kostkę. Duża ilość cebuli. Od razu olej do naczynka. Masło, żeby dodać troszkę aromatu. No i teraz do tego masełka, zanim zacznie się mocno przypiekać, dodajemy cebulę, chociaż pamiętajcie o jednej fundamentalnej rzeczy. Ta kuchnia Suwalszczyzny, Podlasia, całej wschodniej ściany, ta ziemniaczana kuchnia, jeżeli mogę tak ją nazwać, zawsze polegała na tym, że wyciągano smak z tych prostych elementów. I przypieczone masło, przypieczona, mocno przysmażona cebula, albo też długo suszona, to były te sekrety babcinej kuchni, które powodowały, że te proste potrawy z ziemniaka smakowały niezwykle elegancko, wykwintnie i bardzo dobrze. Cebula do środka. Od razu, żeby za dużo nie mówić, szykujemy kolejny składnik. Pieczarki. Mogą być prawdziwki albo prawdziwe pieczarki. Brązowe bądź białe, ścieram je na tarce, by było szybciej, nie musicie ich kroić, wszak to będzie składnik farszu. I zobaczcie, co się dzieje z cebulką. Na początku przypieczone mocno masełko, ale teraz już temperatura zmniejszona do minimum, żeby tę cebulę wysuszyć, żeby nie tylko ją przypalić, ale przede wszystkim wysuszyć. Ona się ładnie pieni, w momencie, kiedy się przestaje pienić, nie ma już w sobie wody. Jest wysuszona, jest chrupiąca i jest pachnąca. Cebulka podsuszona, więc dodajemy teraz pieczarki. W międzyczasie już tutaj mam przestudzoną, lekko ugotowaną soczewicę, którą to muszę wysypać na deseczkę. Dzisiaj oczywiście pełna dowolność, jeśli chodzi o rodzaj soczewicy. Warto, żeby do niej w ogóle wracać, wszak to te strączkowe kiedyś były podstawą pożywienia i dlatego tak często pojawiają się we wszelakich przepisach dawnej kuchni polskiej, regionalnej. Zresztą, jeżeli chcielibyście poeksperymentować i pobawić się tą kuchnią taką, jaką ja ją lubię, jaką staram się wam cały czas pokazywać, kliknijcie link, cała playlista e, polskich przepisów jest do wzięcia. I myślę, że znajdziecie tam coś na pewno dla siebie, coś, czego być może jeszcze nie próbowaliście, albo coś. I to warto zaznaczyć, do czego chętnie byście może wrócili. Bo takie dania też tam są. Rozgniatam ową soczewicę banalnie nożem.
Nie w całości i broń Boże, nie wolno tego e, zmielić blenderem. Chciałbym tylko porozgniatać niektóre ziarenka, część zostawić w całości, bo wtedy farsz jest przyjemniejszy. Część jednak rozgniecionych ładnie to wszystko będzie kleiła. Wysmażone, przypieczone lekko pieczarki, pozbawione wody, wreszcie gotowe do przyjęcia soczewicy. Przyprawy proste. Troszkę soli, biały mielony pieprz w dużej ilości. Nawet sama soczewica z cebulą, ale doprawiona już szczyptą gałki muszkatołowej. Załatwiała, załatwiało to wszystko sprawę. Gałka muszkatołowa teraz już dodana i wymieszana i chwilę to wszystko razem podduszone. Powinno być gotowe. Wyłączam gaz i zostawiamy. Szczypiorek do środka, lekko przemieszany farsz, ostudzony. Otóż to. Mamy farsz. Druga z tych rzeczy, którą należy przygotować, to ciasto. Ciasto ziemniaczane. I tutaj kilka elementów, o których winienem wspomnieć na samym początku. Po pierwsze, ugotowane, ostudzone, odparowane ziemniaki mączyste. Typ A, czyli te ziemniaki, które mają mało w sobie wody. O właśnie. Więc teraz kilka tych ziemniaków ugotowanych muszę przecisnąć. No i teraz, moi drodzy, sprawa banalnie prosta, mianowicie z tego ciasta trzeba zrobić coś w rodzaju ciasta na kopytka, z tym, że z różnymi rodzajami mąki i z nieco mniejszą ilością mąki. Nie eliminuję wszak jednak jednego składnika, którym jest niewątpliwie jajo jako ten czynnik wiążący, więc jedno jajo do środka. Jeden z głównych elementów każdego ciasta ziemniaczanego dawniej to była mąka ziemniaczana. Pomimo tego, że jest tu dużo, dużo skrobi, to jednak ta mąka ziemniaczana bardzo często e, zabezpieczała nam ciasto ziemniaczane i to polecam. Jedna, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, w zależności od tego, jak macie wilgotne ziemniaki. To zawsze pomoże. I teraz już mąka pszenna, którą to dodajemy znowu, w zależności od tego, jak mokre, jak wilgotne mamy pire. Eee, mniej więcej dwieście gramów na kilogram pire ziemniaczanego, dwieście trzysta gramów. To są proporcje, które powinniśmy zastosować. Dbam o to, by tej mąki wprowadzać naprawdę niedużo. No i kolejna zasada mówiąca o tym, że to ciasto powinniśmy naprawdę tylko wymieszać. W przeciwnym razie ciasto będzie wam e, żedło i słabo się będzie formowało. Więc kochani, pamiętajcie, że ilość mąki to zawsze jest swego rodzaju obserwacja ciasta, tak żeby było naprawdę gładkie, jednolite, no i żeby dało się wreszcie fajnie formować. Z ciasta robimy wałek i kroimy na grube krążki. Teraz więc prosta rzecz. Taki soczewiaczek trzeba obtoczyć delikatnie w mące, żeby się nie kleił do ręki. I na tej dłoni mocno go rozklepać. Farsz z soczewicy i grzybów do środka. Zlepiamy I gotowe. Taki soczewiak teraz. Znowu mąka to wasz przyjaciel przy okazji robienia tej potrawy. Obtaczamy w mące świeżej i formujemy. Wielkość, kształt, grubość zależą zawsze od was, ale wspomniałem o tym, że trzeba wynosić te dania regionalne do rangi potraw niezwykle eleganckich, więc wydaje mi się, że warto troszkę poświęcić czasu, by ten soczewiak, przypominający troszkę racuszka, był ładny, obły, idealny. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba cały czas to, co widzicie i czy chcecie więcej takich przepisów, to najlepiej w komentarzach z kuchni regionalnej, które chętnie wam przybliżę, bo to rzeczywiście rzecz, która mnie niezwykle cieszy i rzecz, którą staram się z powrotem przywrócić do życia, by ta nie tylko w regionach, ale w całej Polsce, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy piękny skarb. Więc bardzo często nawiązując do nazw, bo o tym wspominacie, jaka jest różnica pomiędzy chociażby właśnie kartaczem a soczewiakiem, to same nazwy już robią różnicę. I dla gospodyni kiedyś to było zupełnie jasne. Nie musimy się doszukiwać nie wiadomo jakich różnic. Tu chodzi naprawdę o farsz, chociaż znowu w nawet zwykłym kartaczu możecie znaleźć farsz mięsny, kapuściany, twarogowy. Każdy kartacz może być nadziany zupełnie innym farszem, łącznie z tym, że mógłby być prawdopodobnie nadziany soczewicą. I tak kiedyś bywało. Ale kartacz to duża, gotowana kluska. Soczewiak to bardziej smażony racuszek. No dobrze, teraz już e, tylko smażymy. Jedna uwaga, pamiętajcie, żeby oleju było naprawdę sporo. To też klasyka kuchni tej regionalnej. Tego się nie da bardzo często odchudzić. Znaczy można byłoby wrzucić takie soczewiaki do pieca i upiec je w piecu, co, co często też robiono. Ale znacznie lepsze są te smażone. Są dosyć grube, więc ten tłuszcz powinien je przynajmniej w jednej trzeciej pokrywać, w jednej trzeciej wysokości. Pamiętajcie o tym, żeby smażyć te soczewiaki przynajmniej na dwa razy, to znaczy przyrumienić z jednej strony, przyrumienić z drugiej i później jeszcze raz wrócić do poprzedniej, tak żeby zrobiła się naprawdę chrupiąca skórka i żeby ciasto wreszcie ładnie się wypiekło. Farsz był gotowy, przecież tam nie było nic, co musiałoby się podpiec czy usmażyć, ale ciasto ziemniaczane było z surowym jajkiem i tą mąką, którą należy wypiec. Chciałbym, żebyśmy podali to z czymś, co jest bardzo charakterystyczne, jeśli chodzi o kuchnię podlaską, mianowicie śmietana. W zasadzie nic więcej nie trzeba robić. Kuchnia regionalna bowiem, niezależnie od tego, z jakiego regionu pochodzi, charakteryzowała się zawsze prostotą. Wiecie już wszystko więc na temat soczewiaków. Tak, zdradziłem wam sekrety, które mogą pomóc w zrobieniu naprawdę dobrej regionalnej potrawy, ale tych potraw jest naprawdę mnóstwo. Co więcej, jest więcej sekretów. Co więcej, jest więcej sekretów. Dobra, niech tak zostanie. Jest dużo sekretów, które wam zdradzę, ale obiecałem wam też niespodziankę na samym początku i oto niespodzianka teraz się wyjaśnia. Niespodzianką jest to, że niedługo możemy się spotkać również e, na podcastach, które właśnie ruszają. Będę je prowadził i tam Zdradzę wam wszystko, co wiem na temat gotowania. Ba! Zdradzą nawet moi goście. Więc gorąco polecam. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentowaniu, pamiętajcie o subskrybowaniu.